Przechodzimy zatem do prezentacji dotyczącej działalności GAZ-SYSTEM w zakresie rynku i infrastruktury wodorowej. Zapraszam pana dyrektora Pawła Sęka.
Dzień dobry. Cieszę się, że będę miał okazję powiedzieć te kilka zdań o tym, co GAZ-SYSTEM robi w obszarze wodoru tak licznemu gronu. Jest to już taki etap konferencji, że w zasadzie zazwyczaj praktycznie nie ma nikogo. Dziś jakże wielu z Państwa pozostało do, do końca i tym bardziej się cieszę, że, że będziecie mogli posłuchać tego, co mam, mam do powiedzenia. Dlaczego w ogóle zajmujemy się wodorem? Wodór a, zaistniał w e, świadomości e, um, polityczno-ekonomicznej e, w kontekście transformacji e, energetycznej jako surowiec niezwykle e, skuteczny, niezwykle adekwatny do tego, żeby dekarbonizować zwłaszcza trudne do dekarbonizacji sektory. Wodór też nie jest czymś nowym. W Polska jest w tej chwili trzecim producentem i konsumentem szarego wodoru. To jest blisko milion ton, to są potężne ilości. A, i rzeczywiście w, w kontekście tych wyzwań dekarbonizacyjnych, a jednocześnie celów prawnie obowiązujących i, i legislacji, a dekarbonizacja przez wodór wydaje się, wydawała się czymś jak najbardziej istotnym i adekwatnym. Na poziomie europejskim powstała cała legislacja, cały pakiet gazowo-wodorowy, który reguluje ryn-, tworzący rynek, się rynek wodoru, również kwestie związane z jego przesyłem, rozwojem infrastruktury. I tenże pakiet gazowo-wodorowy został w dużej mierze przyjęty poprzez nowelizację prawa energetycznego w Polsce.
Na podstawie tej nowelizacji GAZ-SYSTEM stał się operatorem systemu wodorowego. Tak jak Państwo widzą, zapisy jednoznacznie, zapisy prawa energetycznego jednoznacznie przesądziły, że operatorem systemu wodorowego w Polsce może być spółka akcyjna, której właścicielem jedynym jest Skarb Państwa. My spełniamy te kryteria. Złożyliśmy wniosek o certyfikację i o derogację od obowiązku rozdziału prawnego między operatorem systemu wodorowego i, i gazowego. W związku z czym od czerwca tego roku tym operatorem jesteśmy. Oczywiście proces trwa. Urząd Regulacji Energetyki rozpatruje nasze wnioski w dalszym ciągu. Istotnym elementem tych naszych prac w obszarze wodoru była przeprowadzona w zeszłym roku wodorowa mapa Polski. Ona pokazała, jak wielki potencjał po stronie produkcji, ale też konsumpcji mamy w naszym kraju. Oczywiście mówimy o potencjale i mamy tego doskonałe zrozumienie. Natomiast też ten potencjał nie jest, on jest niezwykle duży, ale też nie jest chyba tak aż bardzo zaskakujący, biorąc pod uwagę wyzwania związane z dekarbonizacją, a jednocześnie to, ile tak naprawdę wodoru w tej chwili jest wykorzystywane już w naszym kraju. To badanie pokazało też te obszary tak naprawdę gdzieś koncentracji możliwości produkcyjnych i też, i też tego potencjału konsumpcyjnego. Potencjał produkcyjny, czy większość tego potencjału produkcyjnego jest zlokalizowana w północno-zachodniej Polsce. To są obszary województw zachodniopomorskiego, lubuskiego, pomorskiego. A jeśli chodzi z kolei o konsumpcję, myślę, że to wszyscy tak naprawdę nawet intuicyjnie wiemy, gdzie tak naprawdę są duże zakłady przemysłowe wykorzystujące już w tej chwili wodór. To jest centralna Polska, to jest południe Polski, ale też zachodniopomorskie, gdzie, gdzie nasze zakłady w Policach w dużej, w dużej mierze na wodorze pracują. A tak jak Agnieszka wspomniała na początku, Ważnym wydarzeniem było, była, było to nasze spotkanie warsztatowe na początku roku, gdzie zaprezentowaliśmy wyniki wodorowej mapy Polski. Ono też uaktywniło uczestników rynku zainteresowanych produkcją czy konsumpcją wodoru do jeszcze bardziej aktywnego kontaktu z nami. I my też na tej podstawie takiego ciągłego dialogu byliśmy w stanie po pierwsze i aktualizować troszkę wyniki wodorowej mapy Polski, ale też tworzyć prognozy. Stworzyliśmy takie, takie prognozy, które będą częścią Krajowego Dziesięcioletniego Planu Rozwoju, który będziemy pewnie wkrótce przekazywać do konsultacji i będziemy składać potem do Urzędu Regulacji Energetyki. To są wielowariantowe prognozy i one uwzględniają różne aspekty, czy, czy to są takie aspekty związane z tym, co w zasadzie obecnie funkcjonuje na rynku i też nie tylko w, w, w obszarze tej realnej konsumpcji, ale też wyzwań legislacyjnych, ale też powiedzmy bardziej, bardziej optymistyczne, też te, które uwzględniają rynkowe zainteresowanie przedstawione w ramach wodorowej mapy Polski. A może teraz przejdę tak naprawdę do projektów, które, które realizujemy. Pierwszym z tych projektów, który chciałbym zaprezentować, to jest duży projekt korytarzowy, który prowadzimy we współpracy z operatorami systemów przesyłowych pięciu krajów. My jesteśmy tym szóstym. I to jest duży projekt korytarzowy, który, który jest projektem, możemy powiedzieć, unijnym. On ma status projektu wspólnego zainteresowania, status P C I. A projekt o dużej skali, którego celem jest połączenie tego potencjału produkcji, głównie w Finlandii, ale też w krajach bałtyckich, z popytem, który byłby generowany w Europie Środkowej, w Niemczech, ale również w Polsce. Też jednym z elementów, czy z jedno, jednym z, z konkluzji wodorowej mapy Polski jest takie poczucie, że jednak mamy pewien potencjał niezbilansowania tej, tej krajowej produkcji z, z apetytem konsumpcyjnym deklarowanym. Więc taki projekt korytarzowy, który mógłby połączyć też nasz rynek z konkurencyjną produkcją wodoru. Nie tylko sprzyjałby zapewnieniu bezpieczeństwa energetycznego, no ale też pozwolił, powiedzmy, na takie bilansowanie bieżącego, bieżącego popytu z bieżącą podażą. Jest to duży projekt. Rzeczywiście w dwudziestym czwartym roku zrobiliśmy takie wstępne studium wykonalności. Ono pozwoliło nam wstępnie zdefiniować projekt i zacząć kolejne, kolejne prace, które miałyby na celu tak naprawdę bardziej dokładne zdefiniowanie projektu, również w takich aspektach, bym powiedział, analizy finansowej, opłacalności um, i e, też bardziej precyzyjnego oszacowania kosztów. Więc, e, więc taki bardzo, bardzo dokładny etap, etap analityczny. Ten etap analityczny, który tak naprawdę w tej chwili prowadzimy, no też warto wspomnieć, jest dofinansowany ze środków Unii Europejskiej. Złożyliśmy wspólnie z pozostałymi operatorami wniosek. Uzyskaliśmy to dofinansowanie. To też pokazuje, że jednak ten, ta inicjatywa, ten projekt jest też poważnie traktowany przez Komisję Europejską jako właśnie jeden z tych dużych korytarzowych projektów w Europie, które zostały przedstawione już jakiś czas temu. I myślę, są też na podobnym etapie jak ten nasz, jeśli chodzi o, o pracę, o, o analizy i, i też konkluzje wynikające z tych, z tych analiz. My w tej chwili tak naprawdę jesteśmy w trakcie, w zasadzie kończymy postępowanie przetargowe na Krajowe Studium Wykonalności. To studium wykonalności, ono obejmuje wszelkie aspekty, aspekty techniczne, czyli bardziej dokładną lokalizację trasy, modelowanie hydrauliczne, też szacunek kosztów, taki bardziej dokładny, który potem posłuży w kolejnym etapie tej, tego studium wykonalności do, do takiej bardzo pogłębionej analizy ekonomicznej, finansowej, opłacalności tego, tego projektu. I też to podsumowanie, te wyniki tej analizy będą, będą też wkładem do analiz zarówno tych technicznych, jak i też tych finansowych, które, które będziemy, które będziemy też zlecać i będziemy wykonywać na poziomie konsorcjum, tak żeby skonsolidować wyniki tych prac i przedstawić jednolite, jednolite podejście promotorów projektu do do jego realizacji. Innym projektem, który, który w tej chwili realizujemy, to jest, to jest projekt, który już jest w tej chwili na etapie studium wykonalności, to jest projekt Pomorskiego Klastra Zielonego Wodoru. Ten projekt ubiega się w tej chwili o, o status P C I. Wydaje się, że jesteśmy na dobrej drodze, ale lista jeszcze nie jest ogłoszona. My również na ten projekt otrzymaliśmy dofinansowanie, może bardziej skromne, ale jednak takie, które, które też pozwala nam na to, żebyśmy, żebyśmy takie studium wykonalności przeprowadzili. Ten projekt skupia się właśnie na tym obszarze priorytetowym, czy, czy takim najbardziej obiecującym, jeśli chodzi o, o stronę produkcyjną, czyli północno-zachodnia Polska. Chcieliśmy zaplanować lokalizację infrastruktury wodorowej oraz, oraz jej skalę, w sensie parametrów, przepustowości i średnicy rurociągów, a pod właśnie ten potencjał produkcyjny, ale komponentem tego projektu jest również, również połączenie międzynarodowe, połączenie transgraniczne między Polską a Niemcami. Ono miało być w założeniu dwukierunkowe, żeby też umożliwiać nie tylko eksport ewentualny wodoru do Niemiec, ale również import w zależności od potrzeb. Co więcej, co więcej trasa, czy, czy też skala, trasa, lokalizacja tych, tej infrastruktury um, miała być, czy jest w taki sposób planowana, aby, aby też ten projekt, który nazywamy Pomorskim Klastrem Zielonego Wodoru, też stał się elementem krajowej sieci, która, która, z którą mógłby być zintegrowany, czy to w kierunku, powiedzmy, Trójmiasta, na tym północnym krańcu tego, tego projektu, czy, czy dalej na południe, jeśli mówimy tutaj o z kolei drugiej, drugiej stronie, dru, drugim krańcu lokalizacji tego, tego projektu.
Tak jak powiedziałem, prace nad tym studium wykonalności technicznym trwają, a tak naprawdę jeszcze kolejnym etapem będzie, będzie analiza finansowa, analiza ekonomiczna. Będziemy, będziemy analizować ten projekt też wspólnie z jednym z, z producentów zielonego wodoru. To też jest, myślę, istotne. Sprawa, projekt jest otwarty tak naprawdę dla wszystkich, ale też z racji jego początków naszym, naszym partnerem w tym projekcie jest, jest spółka P N E, która zamierza produkować właśnie w tamtym rejonie Polski zielony wodór. Jest dość zaawansowana w, w pracach. I kolejny element, czyli krajowa sieć przesyłowa wodoru. Tak jak mówiłem, będzie, pracujemy, w zasadzie mamy praktycznie opracowany krajowy dziesięcioletni plan rozwoju i będziemy, będziemy go kierować do konsultacji. A, i on e, zakłada pewne, pewne kierunki e, priorytetowe, można powiedzieć, jeśli chodzi o, o połączenia, e, połączenia infrastrukturą wodorową tego potencjału produkcyjnego i, e, i konsumpcyjnego. Tak jak, tak jak Państwo widzicie, to, to jest połączenie tego najbardziej obiecującego rejonu, jeśli chodzi o produkcję, z rejonem Trójmiasta, też z rejonem centralnej Polski. Tam przecież mamy i rafinerię, i, i, i zakłady w, we Włocławku, więc to, to są w tej chwili istotni, istotni konsumenci wodoru, których, których bierzemy pod uwagę w, w, w kontekście możliwości dekarbonizacji i zapewnienia tymże podmiotom dostępu do, do dostaw zielonego wodoru. Też tak planujemy tą sieć, żeby, żeby też ona, ona była zintegrowana i tak jak wspomniałem wcześniej, korytarz nordycko-bałtycki, który przebiegał przez Polskę, on także dawałby nam możliwość, czy podmiotom, podmiotom polskim do dostępu do, do dostaw zielonego wodoru z Finlandii, z krajów bałtyckich, w związku z czym przewidujemy jego integrację z tą planowaną krajową siecią. A tak samo ta krajowa sieć byłaby zintegrowana oczywiście z projektem Pomorskiego Klastra Zielonego Wodoru. Taka jest intencja od samego początku tych działań, które, które prowadzimy. A Myślę, że chyba to byłaby, to byłoby, to byłoby wszystko, o czym, o czym chciałem dzisiaj Państwu powiedzieć. A może podsumowując tylko, a prowadzimy działania konkretne. To są studia wykonalności, to są, to, to jest, to jest planowanie, to jest kontakt z podmiotami zainteresowanymi po, po, po obu stronach, po, po stronie popytowej, po stronie, po stronie podażowej. Też widzimy a, trudności w, w rozwoju tego rynku w obecnych uwarunkowaniach. Natomiast, natomiast rzeczywiście my jako GAZ-SYSTEM, jako odpowiedzialny podmiot nie możemy pozostawić tak ważnego obszaru niezagospodarowanego i musimy być przygotowani, musimy, musimy rozwijać, planować infrastrukturę tak, aby w sytuacji, kiedy te potrzeby staną się nagłe, polska gospodarka nie pozostała w ręką, z ręką w przysłowiowym nocniku, zapóźniona i nieprzygotowana do dekarbonizacji. Bardzo Państwu dziękuję.
Dziękujemy, panie dyrektorze. Czy są jakieś pytania do tej części?